Hej, Tom, robisz wiosenne porządki?
Ha! Way!
Haha, to bardzo wyjątkowy sposób na sprzątanie.
Yay!
O, cześć, Gary. O nie, wyglądasz na smutnego. Zobaczyłeś coś strasznego? Wiatr porozrzucał śmieci do kanału?
Ah.
Ulice też są w śmieciach? Hmm, Tom, myślisz, że mógłbyś pomóc naszemu przyjacielowi?
Mm-hmm. Mabasa.
Doskonale, zobaczymy, co wymyślisz.
Mm.
Tylko spójrzcie na to, super odkurzacz!
Ho ho ho.
Jedźmy na zewnątrz i zobaczmy, jak działa. Okej, wypróbuj go, Gary. Wow, jest jeszcze lepszy niż myślałem.
What the?
Ho, ho! Tom, jesteś geniuszem wynalazku. E, Gary, chyba Tom chce ci coś powiedzieć. Gary, Gary, powinieneś trochę zwolnić. Muszę przyznać, że uporałeś się z tym w mgnieniu oka. Ale Gary, to nie były śmieci.
Ooh. Oh.
Wszystko okej, Tom?
Bab blab.
Gary, naprawdę powinieneś posłuchać się Toma. Hej, chłopaki! Gary, posłuchaj. Musisz wyłączyć ten super odkurzacz. Gary, ostrożnie! To nie zapowiada się dobrze. Czuję nadchodzące kłopoty.
Huh.
I co teraz zrobimy, Tom? Co zrobisz, żeby powstrzymać super odkurzacz?
Hey, hey. Total sto.
Okej, zobaczymy, co wymyślisz tym razem. Armatkę z pianą?
Ha.
Ale jak ją użyjesz? Ja też nie rozumiem, Gary.
Wata! Ho, ho, ho.
Aha! Chcesz zablokować końcówkę odkurzacza? To bardzo mądre, ale musisz się pospieszyć, Tom. Odkurzacz wymyka się spod kontroli. Nie trafiłeś, ale spróbuj jeszcze raz. Strzał w dziesiątkę. O, co za ulga, Gary, prawda? Ale narobiliśmy bałaganu.
Ma badada. Uh-huh.
To była dla nas niezła nauczka. Całe szczęście, doprowadziliśmy to miejsce do porządku.
Ha ha. Oh.
Cześć wszystkim! Budujecie stoisko z lodami?
Mhm.
Ale fajnie! Cześć, Edna Koparko!
Eh.
Potrzebujesz tych rur?
Mm.
Ostrożnie z tą wielką kałużą błota. Och, utknęłaś teraz. Dalej, Edna, możesz to zrobić. Uf, udało ci się! Ale teraz jesteś pokryta błotem.
Uh-huh.
Ale czy ty widzisz coś z tym całym błotem? Ostrożnie, Edna! Powinniśmy pozbyć się tego błota, Edna. Jedźmy do garażu Toma. Och, niezdarna Edna. Och, ostrożnie, Edna.
Ah.
Cześć, Tom. Myślę, że Edna potrzebuje dobrego mycia.
Mhm.
Jaka jest twoja diagnoza, Tom?
Mm.
To jest naprawdę lepkie, lepkie błoto na całej karoserii. I powinniśmy pozbyć się tego błota, żeby Edna mogła znowu widzieć.
Ha ha.
Gotowa, Edna? Och, to dużo wody! Ha, ha!
Hmm.
Dobra, teraz przejdźmy do następnego pomieszczenia. Czas na mydlenie.
Yeah.
Edna, zniknęłaś pod bańkami. <laughs> Ha, ha!
Wow.
Tu jesteś. Masz taki fajny kapelusz z bąbelkami.
Oho.
He he.
A teraz coś cieplutkiego. Nadchodzi suszarka.
Wow.
Przyjemne, prawda? To była dobra kąpiel, prawda?
Yay! Mhm.
Edna, możesz już wrócić do pracy? Ale czy nie boisz się, że znowu się pobrudzisz?
Mm.
Hmm.
He he. Yay!
O, okulary ochronne? Świetny pomysł.
Uh-huh.
Teraz jesteś w pełni gotowa do pracy, Edna.
Ho ho! Ew.
Oh.
Ładne okulary przeciwsłoneczne. Dobra robota, Edna. Tym razem trzeba być ostrożnym. Och, Billy, to jest dużo wiader z farbą. Uważaj! O nie, jesteś pokryta farbą.
Oh.
Przynajmniej twoje oczy są nadal czyste. <laughs> Ha, ha. I pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim.
Uh-huh.